Moi drodzy, czy zastanawialiście się, dlaczego kobieta, która odchodzi, która was zostawiła, nie reaguje na wasze słowa? Nie odpisuje na wiadomości, nie chce słuchać kolejnych obietnic dotyczących waszej zmiany? To proste, bo słowa co do zasady nie mają żadnego znaczenia. Dlatego też dzisiaj będę mówił o psychologii przyciągania w relacjach damsko-męskich. Zapraszam na materiał. Panowie, ten podcast nie będzie traktował o tym, jak odzyskać kobietę w 14 dni, no albo zrobić fiflaka pod wodą, trzymając się za lewe jajo. To materiał o zrozumieniu, a także świadomości tego, co się stanie, kiedy dokonamy realnej zmiany, zarówno w kontekście percepcji tego, jak postrzegamy relacje damsko-męskie, a także, a może głównie, jak postrzegamy zmiany w kontekście siebie samego. Bo widzicie, ludzie nie odchodzą od nas bez powodu. To nie jest tak, że Grażynka wstała sobie pewnego pięknego poranka, spojrzała na was, na ścianę, no i znowu na was i pomyślała, cholera, no wczoraj tego chłopa kochałam, dzisiaj to już tak nie bardzo. Także fajnie było, Stefan, powodzenia na nowej drodze życia. No nie, no tak to nie wygląda. Ludzie odchodzą od nas, bo przestajemy dbać o związek, o siebie, o naszą wspólną przyszłość, bo ciągle jesteśmy w kłótni, presji, kontroli, zazdrości, w końcu rutynie, która niepostrzeżenie nas usypia. No a potem dopada nas zdziwienie, bo kobieta odchodzi. Ale uwaga, ona naprawdę może wrócić. No ale nie wtedy, gdy po raz setny do niej piszesz. Nie wtedy, gdy pokazujesz jej, jak bardzo za nią tęsknisz. Nie wtedy, gdy nieudolnie grasz na jej emocjach. No także nie wtedy, gdy przekonujesz ją, jak bardzo ją kochasz. Ona wróci tylko wtedy, gdy naprawdę się zmienisz. Ale zrobisz to dla siebie, zaznaczam, dla siebie, nie dla niej. Ponieważ co do zasady nie można odzyskać kogoś, będąc wciąż tą samą wersją siebie, przez którą związek się rozpadł. I tutaj, panowie, ode mnie pewna dygresja. Wielu mężczyzn mówi, że nie ma sensu wracać do byłych kobiet, no i argumentuje to tym, że po powrocie było jeszcze gorzej. I owszem, bardzo często tak bywa. No ale zadajcie sobie pytanie, ilu z nich wróciło na nowych zasadach? Ilu z nich dokonało realnej zmiany, żeby nie tylko odzyskać kobietę, no ale tchnąć w związek nowe życie? Ilu z nich dokonało faktycznej przemiany siebie samego? Bo widzicie, ci, którym ta sztuka się udała, dziś nie siedzą na forach, nie komentują na YouTubie. Oni, co do zasady, pilnują własnych spraw. No tak między Bogiem a prawdą w każdym związku będą jakieś kryzysy. To czy zażegnamy je w trakcie trwania relacji, czy po powrocie, nie będzie miało większego znaczenia, jeśli finalnie tego dokonamy, no i faktycznie będziemy razem szczęśliwi.
Zresztą to samo twierdzą specjaliści, którzy zjedli zęby w dziedzinie psychologii relacji. Dr Courtney Warren mówiła, że możliwe jest, by relacja z byłym partnerem działała, no ale tylko jeśli faktycznie coś się zmieniło. Wtórowała jej Susan Winter i dr Jacqueline Del Rosario na łamach artykułu Kiedy powrót to dobry pomysł, pisząc, że powrót może być sensowny, jeśli obie strony dokonały pozytywnych zmian, kładąc nacisk na komunikację, zrozumienie, no a także pracę nad sobą samym, konkludując, że w tym wypadku zmiana zawsze musi być prawdziwa. No i wówczas musimy sobie zadać pytanie, co znaczy naprawdę się zmienić? Wielu mężczyzn, i ja to doskonale rozumiem, zmienia się z intencją powrotu. Pokażę jej, że jestem lepszy, pokażę jej, co straciła. No tyle, że ta zmiana wciąż napędzana będzie lękiem, a zakończy się, gdy ex nie zareaguje, no albo zareaguje negatywnie. Ponieważ naszym prawdziwym celem było zrobienie tego dobrego wrażenia, a nie realny rozwój. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy robisz to dla siebie, nie dla reakcji drugiej strony. Ponieważ tu nie chodzi o jakieś triki czy manipulacje, bo ewentualny powrót skończy się dokładnie tak jak wtedy, gdy Grażynka przyniosła wam wypowiedzenie. Powierzchowna zmiana po prostu nic wam nie da. Dlatego teraz przejdę do trzech immanentnych elementów każdej realnej zmiany, która sprawi, że będziecie mogli myśleć o ewentualnym powrocie. Numer 1. Prawdziwa zmiana to świadomość, a nie nieudolna strategia. Widzicie, kiedy mówimy o realnej zmianie po rozstaniu, to większość z nas słyszy słowo strategia. Ono dźwięczy nam w głowie. Przykład? No nie będę się odzywał przez 30 dni, to z pewnością zrobi na mojej ex wrażenie. No problem polega na tym, że każda sytuacja wymaga indywidualnego podejścia, bo może się okazać, że zastosowana tutaj zasada zero kontaktu będzie dla naszej ex potwierdzeniem tego, że nic nie zrozumieliśmy. Albo udostępnianie czegoś na social mediach tak, żeby Grażynka wpadła w popłoch i truchsikiem do nas wróciła. To nie jest świadoma zmiana, a tym bardziej świadoma strategia. Nie ma realnej zmiany bez świadomości i nie ma szansy na powrót bez zmiany myślenia. Podam przykład. Relacja rozpadła się, bo za dużo inwestowaliśmy. Byliśmy na każde zawołanie. W związku z tym powinniśmy zmienić swoją postawę, ograniczyć kontakt i ewentualnie zastosować zasadę zero kontaktu. Odzywam się tylko wtedy, gdy kobieta wyjdzie pierwsza z inicjatywą. No i z reguły wygląda to tak, że faktycznie kobieta się odzywa. Czasami się z nami spotka, możemy mieć nawet wrażenie, że już jest lepiej. No i właśnie wtedy zaczynamy zachowywać się dokładnie tak, jak przed rozstaniem. Czyli załamujemy zasadę ograniczonego kontaktu, częściej to my wychodzimy z inicjatywą, ogółem wracamy do starego oprogramowania. Dlaczego? Ponieważ nie dokonaliśmy realnej zmiany. Zapamiętajcie, nieudolna strategia tylko na chwilę zmienia zachowanie. Świadomość zmienia źródło zachowania.
Jeżeli za dużo inwestowałem, byłem na każde zawołanie, to muszę sobie zadać pytanie, dlaczego ja to w zasadzie robiłem? Bo może chodzi o poczucie własnej wartości, jakieś nieprzepracowane sprawy. Może chodzi o to, że miałem za dużo czasu, nie rozwijałem się, zaniedbywałem swoje obowiązki, zrezygnowałem z pasji, przyjaciół. No i w związku z tym postawiłem kobietę na piedestale. Ona w pewnym momencie była dla mnie całym światem. Była warunkiem mojego szczęścia. Panowie, nie da się utrzymać relacji, kiedy nasz partner jest dla nas wszystkim. Jeśli tego nie zrozumiecie i nie zmienicie, to wasza strategia rozbije się przy pierwszej próbie. I zostaniecie z frustracją, no a także poczuciem zmarnowanego czasu. Numer 2. Prawdziwa zmiana to nowa energia, a nie tylko nowe słowa. Panowie, musicie zrozumieć, że po rozstaniu co do zasady wasza ex nie uwierzy w wasze słowa, ale może uwierzyć w waszą nową energię. Kiedy mówisz swojej byłej Grażynce, że się zmieniłeś, przekonujesz ją do tego, ale wciąż do niej piszesz, pokazujesz swoją desperację, prosząc, aby odebrała od ciebie telefon, mówisz, jak bardzo tęsknisz, no albo kontrolujesz ją, bawiąc się w szpiega na social mediach, to ty tak naprawdę nic nie zrozumiałeś, bo ona czuje tę samą energię, co przed rozstaniem. Żeby kogoś zdobyć, trzeba go najpierw stracić. I teraz postaram się to wyjaśnić. Efekt przestrzeni tęsknoty. Po rozstaniu obie strony mają czas na to, aby zatęsknić za osobą, z którą żyły x lat, no ale też ochłonąć, spojrzeć inaczej na relację, zobaczyć ją niejako z zewnątrz i poczuć ewentualne konsekwencje rozstania, co może obudzić świadomość wartości drugiej osoby. Kiedy daję kobiecie przestrzeń i nie naciskam na nią, to ona ma czas na refleksję. Ona może odczuć emocje związane z zakończeniem związku, a ja z kolei mogę skupić się na realnych zmianach. Kolejnym elementem jest zasada niedostępności. Każdy człowiek bardziej ceni to, co jest trudne do zdobycia, to jest oczywiste. Wy dzisiaj chcecie zdobyć swoją ex. A gdyby tak to przeramować i sprawić, że to wy będziecie wyzwaniem dla kobiety, mimo tego, że to ona odeszła, jak to zrobić? Przede wszystkim świadomość. Zrozumieć, że bycie wyzwaniem to nie zabawa w udawanie ani gierki spod godła jestem obojętny, no ale non stop piszę. Zmieniłem się, ale tylko pozornie. Bycie wyzwaniem to podnoszenie własnej wartości, tak aby kobieta wracając do was dokonała świadomego wyboru. Prawdziwa zmiana to nowa energia, która mówi pokaż, ale nie mów. Bądź świadomy, no ale nie zdesperowany. Zmieniaj się, ale dla siebie. I w końcu bądź spójny ze sobą, a nie z intencją powrotu.
Numer 3. Prawdziwa zmiana to akceptacja tego, że ex może nie wrócić. Panowie, dopóki będziecie robić wszystko, aby odzyskać waszą ex, to będzie wami kierowała desperacja i lęk. Bo tu nie chodzi o poddawanie się, a o prawdziwą zmianę. Ja zawsze powtarzałem, że powrót do ex ma być dla was katalizatorem do zmian. Bo ex może wrócić albo nie wrócić. Nie masz nad tym pełnej kontroli. Ale zdecydowanie masz kontrolę nad tym, kim staniesz się po rozstaniu. Dopóki kurczowo trzymasz się tej wizji, że twoja Grażynka wróci, to tkwisz w napięciu, które cię paraliżuje. Nie jesteś w stanie dokonać realnej zmiany. Kiedy złapiesz świadomość, że może się nie udać, to wówczas odzyskasz kontrolę nad sobą i wtedy staniesz się atrakcyjnym mężczyzną. Co paradoksalne, to właśnie wtedy ta twoja energia może sprawić, że ex będzie się tobą interesowała. Skąd to wiem? No cóż, miałem z wami setki konsultacji, wiele udanych powrotów, analiz relacji i to wszystko sprowadzało się zawsze do jednego. Masz odzyskać siebie dla siebie, a powrót do ex to ma być bonus. Jeśli ktoś ci mówi, że możesz odzyskać każdą kobietę, to po prostu kłamie. Prawda leży gdzie indziej. Zawsze możesz odzyskać siebie. Podsumowując materiał powiem tak. Jeśli naprawdę chcesz się zmienić, to nie udawaj spokoju, tylko go odnajdź w sobie. Nie mów o granicach, tylko je czuj. Nie zmieniaj się dla ex, tylko dla siebie. Nie szukaj strategii, tylko świadomości. Nie walcz słowem, tylko czynem. Nie mów o zmianach, bo jeśli będą prawdziwe, to twoja ex z pewnością je odnotuje. I pamiętaj, jeśli powrót do ex może być dla ciebie katalizatorem do zmian, to warto jest się z tym zmierzyć. Panowie, dziękuję serdecznie za uwagę. Na dzisiaj to tyle. Jeśli materiał, klasycznie powiem, się spodobał, to zachęcam do subskrypcji kanału. No i cóż, życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Antek.